Widzę i filmik.
Mamy... Zaraz będziemy mieć filmik na Osę i tego bezdomnego. Bo w tym expem, raczej skillu.
Jak co?
Bezdomny i G, B Nosa na GH skillum. A nie powinien tam bezdomny być, bo nie ma nic.
Osa.
I mam filmik na to.
Ta, bo tepuję tego frajera.
No bo tacy są tej, najpierw za free dają bana, nie? Zetsu co robi? No może dobra, nie Zetsu, no ale na przykład ktoś, słyszałem, nie wiem, chyba Wice stał w temple i dali mu bana za free za to, że napisał elo, no weź tej.